Wow, no genialnie, miałem wyłączony <laughs> mikrofon i gadam, a tu cisza. Witajcie serdecznie w Mad Maxie i pewnie zauważyliście, że jest trochę inaczej jak wcześniej i już wam mówię, dlaczego tak zrobiłem. Zmieniła mi się trochę koncepcja nagrywania Mad Maxa i w zasadzie w ogóle gier, wydaje mi się, mianowicie... O, sorry, tylko poczynię tutaj kroki odpowiednie. Czekajcie, chwila i zaraz wrócę do tematu. No, weź z. Co się dzieje? A! O, dobra. Ej, gościu, idź. Idź. Dobra, i no. O! No, to była troszkę taka metoda zrzucenia go <laughs> brutalna. Dobra, ale wysiądę, niech kolega zreperuje tutaj auto. Słuchajcie, no, niech on tam gada. Ja idę w odludne miejsce, żeby móc powiedzieć, co chcę powiedzieć. Bo wrzucałem, widzieliście, filmy z live'ów, ale tak kurde oglądam je i nie podobają mi się aż tak bardzo jak takie. I w ogóle stwierdziłem, że nie wiem, czemu ja tak mam, ale o wiele bardziej podobają mi się moje nagrania, gdzie nie ma ryja. Nie wiem, czemu tak jest, powiem wam szczerze. Nie do końca wiem, czemu tak się dzieje, ale tak się po prostu dzieje. Także po prostu stwierdziłem, że będę więcej... Takie gry na przykład są strasznie długie i żeby je całe wrzucać na YouTube'a, to by było mnóstwo odcinków. Dlatego pomyślałem, że będę po prostu tak robił, że taką grę będę ogrywał i na live'ie, i na YouTubach. W sensie nie, że z live'a nic nie będę wrzucał, tylko po prostu co nagram na YouTube'a, to wrzucę na YouTube'a, a co pokażę na live'ie, to pokażę na live'ie. No chyba że na przykład na live'ie będzie coś super takiego fajnego, to ewentualnie sobie to wytnę i wrzucę na YouTube'a, czy na przykład w postaci jakiejś kompilacji, czy coś takiego, bo takie materiały jak teraz nagrywam tutaj, nie z live'a, znaczy nie, że to z live'a uważam za złe, bo to jest bardzo fajne, że można nagrywać z live'a prosto materiały na YouTube'a, ale są jednak niższej jakości wizualnej, w sensie nie ma Full HD, no i ten bitrate jest trochę gorszy i wiadomo, no i to wygląda tutaj lepiej. I też niektórzy ludzie nie lubią, że rozmawiam z czatem i w ogóle, chociaż nie żeby mnie interesowało to, co ludzie lubią albo nie. <laughs> Ale te materiały jakieś takie są bardziej intymne, mi się wydaje i w ogóle nie wiem, czemu tak jest, nie wiem, jaka jest wasza opinia, ale ja wolę takie filmy bez ryja. Wolę tylko, jak jest dźwięk z mikrofonu, a mam nadzieję, że, znaczy myślę, że w moim przypadku ten dźwięk jest całkiem spoko. Może nie mój głos, ale mikrofonu dźwięk powinien być całkiem spoko. Tak mi się to jakoś tak bardziej radiowo, intymnie, anonimowo kojarzy.
I może będę to robił bardziej w tym kierunku. Tak myślę. Także tamte filmy, co nagrywałem z live'a, to już sobie tam je zostawię. Nie będę ich wrzucał, w sensie można je sobie obejrzeć na, oczywiście można je sobie obejrzeć na, jak to się nazywa, hitboxowych, po prostu wejść na hitboxa i tam do videos, jak to się mówi, kurde, archiwum, o! Wejść sobie do archiwum, tam je będzie można oczywiście obejrzeć wszystko, także spokojnie, to się nic nie traci. Tylko będę robił tak trochę bardziej na zasadzie co tupskie tubie, co cesarskie cesarzowi, wiecie, o co chodzi, nie? Pewnie wiecie. Dobra. Że takie gry są bardzo długie, one spoko starczają, żeby grać w nie i na YouTubie, i na łonych, i na live'ach. Znaczy nawet jak gra jest krótka, to i tak można to zrobić, nie? Także nie ma tego złego, synki, nie ma tego złego. Ciulōmy. Póki co jeszcze legendarne, opisywane przez sławnego pana Remigiusza M. Bolączka, znaczy bolączki tej gry w postaci monotonności jakoś na szczęście jeszcze ich nie odczuwam. Mam nadzieję też, że... A, przy dupie. Aha. Okej. Dobra. Jeszcze monotonność mnie nie dopada i mam nadzieję, że jeszcze... Ała, mój kark, że jeszcze przez dłuższy czas mnie nie dopadnie. Chociaż jak już mówiłem, jest to taka gra niestety z tendencjami, że tak powiem, z tendencjami do bycia nużąca. Tego typu, nie że akurat ta, ale że tego typu gry są z takimi właśnie tendencjami, że no po prostu jest wielki świat, a zadania nie są aż tak super różnorodne, żeby to aż tak przyciągało uwagę jak gry bardziej skondensowane. Na pewno rozumicie, wicie, rozumicie, o co mi łazi. Że bardzo ciężko jest zrobić grę z takim wielkim światem i żeby zadania cały czas były oryginalne i się nie nudziły i żeby to, przepraszam, żeby to zaskakiwało cały czas człowieka i w ogóle. Ciężko o coś takiego, ciężko. Także no. Wiem, że się rozumiemy. Dobra, zobaczymy, co tu jest. Naprawiły się napisy w ogóle. Możecie się kapnąć na szczęście. Co mnie bardzo cieszy, bo w sumie nie wiem, czemu się zepsuły.
Moga pogodać ścia?
Oh, we've seen you around, stranger. You the one they say sawed up Lord Scrotus, the bane of so many war boys. We best warn you then. See them pipes yonder? Go down that hatch and it'll be buzzing with hostiles inside. But there are other ways inside. Less dangerous. For those with the eye and the skill.
Obóz zbudowany jest z dużych rur. No dobra. O, jest problem z kursorem na pulpicie. Nie wiem, czy ktoś tak... What? Snajper mi wydupił. Ale jak tak szybko? Wali do mnie. <laughs> O! Gibko. Do auta. Ja też mam snajperkę w ogóle. Zaraz wam pokażę. Dobra, oni teraz robią massive attack. Ja pierdzielę, massive, massive. No strzelej. A mogę wdupić tak w niego? Nie bardzo. No, przyczepiaj i wydupiamy. O! Kurde, ja ginę. Wyjdź z płomieni. W sumie to się aż tak bardzo nie dziwię, że zginąłem. <laughs> Przynajmniej można powiedzieć, że gra jest realistyczna. Całkiem, całkiem.
Going to Dead Baron's Pass.
The jaw?
Only to recon.
Dobra. Czy to dalej robimy te zadanie, czy one się... Aha. Tam już nie ma tego? Oni mnie już tu atakowali wcześniej. No i atakują. Spróbujemy to rozegrać jakoś mądrzej. No, poszła frara. Nie ma się w co w ogóle... Ja pierdzielę. Wysiądź, wysiądź, wysiądź! Co on dupnie? Kurwa. Przepraszam.
No i co ja teraz mam zrobić? Przecież ja ani nie... A, mogę wejść, dobra. No niech on tam zrobi autko, a ja się tutaj zajmę... A mogłem go po cichulcu, no ale nie wyszło. Ale nie wyszło. Tup, tup, ciul, jeb, tup, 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 tup. Tup, tup, jeb, tup. Teraz się, aha, bo odpalił się ten ich cały wieszcz. O, udało mi się odblokować nawet coś. Dobra, przeszukamy ich. Ten tutaj ma fajną broń, to zawsze się przyda. Ale ja bym chciał, aha, bo to jest ajza tak zwana. Jak to godą często. Ajza. Ba, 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 ba. Kurde, zrobiłbym ci krzywdę. W sumie mogę już teraz. Yeah! <laughs> Wrzaskun. To jest w ogóle bardzo wdzięczna nazwa. Wrzaskun. Od razu wiadomo, z czym facet się para. Czy to się tak mówi, że ktoś się para? O kurwa. Przepraszam, że żech zaklōn, ale jŏ sie zdziwiōł. Ty kuchwo. Zaraz cię chyca. Przypomina mi się, jak walczyłem z Eredinem. Ale ja jeszcze gnoja rozpykam. Patrzcie teraz na to. Ej.
This what you want? Come and get it.
You must be joking. No to są żarty, że on przeżył. No ale dobra, niech se stoi. Jest niegroźny. W miarę. O, tu rozdupcymy. Insygnia Kratosa. Ciptosa. Pa, pa, pa. Trzeba rozdupić. I no co? Tam sōm ône. Złonacōne. A taką bramę to idzie letko wysadzić takim kanistrym. Wziąć, podpŏlić, wydupić.
Oj, ciul. Tam je tyn chopek, pra? Kaj ôn je? Ej. Co? A tu sōm te, jo to dupca, jaki jo je. Ej, masakra. Masakra. Tyle razy kojfnōńć. W jednym filmie to je masakra. Masakracyjo.
We're going to Dead Baron's Pass.
The jaw?
Only to recon.
Teraz już mogę wejść? A, teraz już mogę, dobra. A bo to nie ta brama była, no ale wtedy się tam odpaliły te ône. Dobra, kaj je tyn rułociōng? Co my go mamy ôzdupić? To je to. To je to? Kryńć, cyganie. Aha, to ja teraz zawarłem ten zawór od tego, od tych drzwi, żeby te... Zawór od drzwi, żeby ogień nie leciał. Coś w tym guście. Dobra. A! Powinno być. No i ładnie. Piękne eksplozje są w ogóle. Cudowne, bella fantastico. Ej, a wcześniej szło jakoś tak z cichulca. A teraz nie szło. Może ja wtedy miałem broń albo coś takigo. Strzępek historii. Umiem po angielsku, nie trzeba tłumaczyć. To jest głupie, że on ino umie w niektórych miejscach się wspinać, no ale tak go rodzice tam, wiadomo, <laughs> złonaczli. Dobra, to trzeba zdupić metodą tradycyjną. Czyli tak. Łup. Łup, łup, łup. Jest jedzonko, ale nie jestem głodny. Kaj ty lecisz? Ej, pierōnku, stój. Muszã ci wdupić fanga. Wyboc. Jeszcze coś było, nie?
Przekryncimy tyn ôn. Z keregoś sie wziōn. Richtig fajnie. Już słyszę, że idą moi przyjaciele. A, tam jest do wysadzenia. Nie ma tutaj nigdzie. Nie mamy tych kanistrów, karnistrów. Jeb. No, najmocniejszego se zabiję, żeby wykluczyć problem. A tego z noża, ciul. Batmanowa walka. Powinno się dać jeszcze ciepać kamieniami, czy coś takiego. O, odpalili się. O kurde, ile ich idzie. Troszkę za dużo. Nie, ja teraz nie chcę łupu brać, to jest ostatnie, co ja bym chciał. Aha, ja miałem klikać szybko. Kurde, zaraz będzie po mnie. Nie, weź wydupiej. Proszę cię. Pij ta woda. Ale se odzyskałem życia. Mam nadzieję, że to ostudzi letko zapał. Aha. Nie do końca ostudziło. No cóż. Magnum opus, opus Dei. Chcę to zrobić.
Water around here somewhere.
Mam parcie, żeby to zrobić. A to już jest wyłączone. A ci, co zginęli, nie żyją? Jakie pytanie w ogóle, czy ci, co zginęli, nie żyją? Chyba ja. O, wdupia fanga. Karniak z noża. Ciul w nerę. Najlepiej bić murzyna na początku. Oczywiście zero rasistowskich ônych. Chodzi wyłącznie o to, że on jest silniejszy. To jest dopiero rasistowskie. Bo teraz już żech się wkurwił.
Ale wala teraz. Ło. Na plery i dup, i ciul, jeb, łubudu. Ach, ci się udało normalnie. Kurde, ile ich przydupi normalnie. Ja nie ogarniam, ja muszę, nie nadążam blokować i bić. Ej, co ta postać moja robi, głupia? Tyś jest naprawdę Mad Max. No. No dawaj. No a ty weź już idź. Można to było w sumie zrobić na początku, to by się łatwiej walczyło, no ale jak wiadomo, ja zawsze na niełatwiznę ino na, no, jak to powiedzieć, na truciznę. Potrzebuję ładunku wybuchowego. Ale skąd? Pewnie stąd. O, jest ajza. Bardzo dobrze. O, jest Skrolus, Srolus. Łup. Dup. No. Fajnie, że tak pierdolło, a jo tam w pojszczodku stoł. No ale jo jest mad. Mad Max. Mad Niklaus. No. Terytorium Dzieta zrobione, patrzcie na ten piękny ogień. Płynny, plastyczny. Bella fantastico. Dobra, ja wam w tym momencie podziękuję. Z wami się pożegnam. Czekam na waszą opinię, jak wam taka koncepcja odpowiada, czy jak widzicie taką koncepcję braku mojego żadnego ryja, skupienia się bardziej na samym głosie i więcej nagrywania też osobno na tubę. A tymczasem ja wam dziękuję. Bajeruję was napisem kolorowym, pięknym, błyszczącym. Zachęcam do odwiedzenia stron, do których on przekierowuje. I no, do następnego razu. Pa, pa.